Was bardzo serdecznie, ja, teraz ja, w poniedziałkowym vlogu. Wróciłem z Roska do domu. Arturo pojechał na meeting. Jeszcze później na zakupy będziemy jechać. Spożywka, wiecie, i te sprawy, i tak dalej, i tak dalej. Kochani, dzisiaj w Rossmannie to była jazda. Dziewczyny z Roska się ze mnie śmiały. Ja byłem czerwony jak burak, jak rak. Słuchajcie, ja miałem zamówione takie nasze, wiecie, te cudowne perfumy, bo zamawiałem w aplikacji, nie? I dziewczyny mi zdążyły spakować, nie? No i ja mam, nie? Ale trafiłem na dwie swoje, na dwie swoje wicki z kokosowej mafii. Tam w Rossmannie. To pana wina, że zapachów nie ma. Moja wina. Moja wina. No, także wszyscy w reasumacji też byli w Rossmannie. Po zapachy. I oczywiście, że generałowa była tam we własnej osobie. Czyli ja w Rossmannie byłem ja. Bo ja nie tylko odbierałem zamówienie z aplikacji, ale również robiłem inne shoppingi, prawda? No i miło było przy okazji poznać dwie panie z mojego kanału. Hello. Ale to pana wina. Czemu pan później nie pokazał? Ale to jest chyba świętość, że na moim kanale nie ma per pan, nie? To powinno być po imieniu też, nie? No. Aczkolwiek powiem wam szczerze, że na nasze te właśnie zapachy e, One, te Oriental Essence, to jest bujda, burda po prostu. To jest burda. Ludzie się tak na nie rzucili. U mnie w Rossmannie dzisiaj dojechały testery. Są testery tych zapachów, tak? Ale zapachów werbalnie nie ma. Dziewczyny z Rossmanna się ze mnie śmiały, że ja jakieś tornado w internecie wywołałem, bo wszystkie panie przychodzą od Kacperka. Wszystkie panie przychodzą od Kacperka po perfumy, a perfumów nie ma. Ale wiecie, jak to wyglądało? Bo wiecie, że te siaty, jak odbieracie zamówienie z Rossmanna, czasem są takie białe, że nic nie widać, albo są te jasne, e, takie transparentne, że widać, co ty kupujesz, nie? No i tutaj ktoś słyszy, że perfum nie ma, a ja mam siatę z tymi perfumami. To było po prostu... To po prostu było mistrzostwo świata. Ale to moja wina jest. No dobrze, przyjmuję to na klatę. Moja wina? Moja wina. Że nie ma zapachów. Moja wina. Ale przynajmniej się cieszę, że świadomi konsumenci mają wysokiej jakości zapachy w niskich cenach z Roska. A one na pewno do końca promocji sobie na spontanie i na spokojnie dojadą z powrotem na Rossmanny. Także nie powinno być z nimi żadnych problemów. Na pewno dojadą. Nie chcę ci wierzyć, że nie dojadą. Dojadą na bank. Przecież to są teraz tak zapachy rozchwytywane, że to się po prostu w głowie nie mieści.
Także na bank dojadą. Nie ma ciula we wsi, one muszą dojechać. Werbalnie powiem wam tak, jeden mi się nie spodobał. Jeden mi się nie spodobał i jakoś miałem dziwną intuicję, żeby go właśnie w aplikacji Rossmann nie zamawiać. I zamówiłem dwa. No i to są najpiękniejsze zapachy. I to są najpiękniejsze zapachy. Ale jeden z nich... Mm-mm. Ale to wszystko wam powiem na moim urodowym dzisiaj, na wieczornym w live'ie. Także czekam, jak Archik wróci z meetingu. Pojedziemy na shopping. Nasze łobuzy kochane odpoczywają po spacerku do Polski. Bo teraz spacerek był szybko do Polski, taki typu generałowa shopping, Hebe, Rossmann, e, a wieczorkiem jedziemy po prostu sobie na shopping, tak o, tak, tak o, normalnie, nie? Także to jest moja wina, że zapachów nie ma, za co was bardzo przepraszam, że ja wam musiałem je polecić i się wyprzedały. Ale przepraszam was bardzo. Ale się cieszę, że ich nie ma, bo wiem, że nasi tam byli na dzielni i przynajmniej je wykupili. Także jeżeli wam się też taki ala drugi vlog podobał, kciuk w górę, jak nie to w dół, wysyłam dobrą energię. Do później, na łączach. Kocham was bardzo. Pa.